No i zadanko 30. Ostatnie, ostatnie, ale za 4 punkty. Jeżeli podobało Ci się, jak tłumaczyłam tą maturę, to koniecznie zasubskrybuj kanał i poszukaj sobie jeszcze filmików na nim, które pomogą Ci zrozumieć kolejne rzeczy do matury, których jeszcze nie rozumiesz. Też masz świadomość tego po tej próbnej maturze, gdzie jeszcze są braki, także no do dzieła, jeszcze troszkę czasu jest. Mam nadzieję, że tą właściwą maturę porządnie i na satysfakcjonujący wynik napiszesz. Działamy z tym 30. Zgodnie z założeniem architekta, okno na poddaszu ma mieć kształt trapezu równoramiennego, który nie jest równoległobokiem. Dłuższa podstawa trapezu ma mieć długość 12, a suma długości krótszej podstawy i wysokości tego trapezu ma być równa 18 decymetrów. Oblicz, jaką długość powinna mieć krótsza podstawa tego trapezu, tak aby pole powierzchni okna było największe. Oblicz to pole, zapisz obliczenia. Dobra, powoli, po kolei. Co my tu mamy? Mamy informację, że okno ma mieć kształt trapezu równoramiennego, który nie jest równoległobokiem. No okej, dobra, w takim razie go sobie narysujemy. I on będzie wyglądał, powiedzmy, o tak. Tutaj mamy 12, bo nam powiedzieli, tak, że dłuższa podstawa jest równa 12 oraz oprócz tego jeszcze suma długości krótszej podstawy wysokości jest równa 18. Suma, no to dodawanie, tak? Dodawanie, no i teraz co my tu mamy dodać? Mamy dodać wysokość do krótszej podstawy. No to tak sobie zaznaczmy, że tu będzie A, czyli A plus H ma dawać nam 18 decymetrów. Ale zanim w ogóle zaczniemy rozwiązywać to zadanie, to musimy sobie wpisać założenie. To zadanie jest otwarte, czyli pamiętaj, żeby wszystko, wszystko pisać. A jakie to będą założenia? No, długości boków muszą być dodatnie, tak? Czyli jeżeli masz tutaj H i masz A, to obie te rzeczy na pewno muszą być dodatnie. Czyli wpisujesz sobie, że A oraz H ma być większe 0, ale tutaj jeszcze będzie mowa w ogóle o polu, tak? No bo mamy obliczyć po pierwsze, jaką długość powinna mieć krótsza podstawa. O, czyli tą krótszą podstawę będziemy liczyć, A, ale pole ma być największe. Pole ma być możliwie największe. No dobrze, to jeszcze zapiszemy sobie może w międzyczasie wzór na pole.
W trapezie, czyli to będzie P się równa 1 druga razy A plus B razy H. No i to pole też nie może być ujemne, tak? Ono musi być dodatnie, czyli zarówno też pole ma być wartością dodatnią. I teraz, jeżeli będziesz sobie wrzucał za niewiadome tutaj, to będziesz chciał, żeby zniknęły niewiadoma B, znaczy w zasadzie B to mamy, bo to jest 12, tak? Ale albo niewiadoma A, albo niewiadoma H. No i skoro masz policzyć krótszą podstawę, no to masz policzyć A, więc nie będziesz chciał, żeby to A z Twojego równania zniknęło, więc będziesz podstawiać za H. No to z tego równania musimy sobie to H przygotować, żeby wiedzieć, co tu podstawić. Czyli musimy je wyznaczyć, więc odjąć A. No i teraz zobacz, że H nie może wyjść ujemne, czyli to dodatkowo nam ogranicza, jakie ma być to A, tak? A na pewno musi być mniejsze niż 18. Czyli wygląda na to, że A musi należeć do przedziału od 0 do 18. Nie mogą tu być nawiasy szpiczaste, tak? No bo długość nie może być równa 0, a z kolei 18 też nie może być, bo wtedy h nam wyjdzie 0. Ale tak już jest jak najbardziej ok. No i tak samo będzie z h, prawda? Bo jakbym chciała a wyznaczyć, no to bym odjęła tutaj h. No i h też byłoby z takiego przedziału. W zasadzie no możemy też to zapisać, że h również należy do takiego przedziału. Ok, no to podstawiamy. P to się równa 1 druga razy a nie mamy, dodać 12 i razy h, a h sobie tutaj przygotowaliśmy, tak? Więc to będzie 18 minus a. Oczywiście musi być nawias, bo całość to jest h i całość jest mnożona. Dobra, uporządkujmy sobie tę funkcję w takim razie. Czyli P to się równa 1 druga razy a plus 12 i tak dalej, ale nie możemy tutaj w tych nawiasach nic zrobić, więc musimy je zwyczajnie przemnożyć. Przypominam, to się robi tak, że pierwszy razy pierwszy, pierwszy razy drugi i drugi razy pierwszy i drugi razy drugi. Już mi gardło siada po tej <laughs> całej maturze. <clears throat> Ok, no dobra. I tutaj otwieramy nawias, bo wyniki później jeszcze muszą być przemnożone przez jedną drugą. Dobra, to tak. Mamy 18a minus a kwadrat plus, no i tutaj coś dużego będzie, 12 razy 18, a nie tak źle, 216. 216 i minus 12a.
Dobra, uporządkujmy sobie nawias. No i może napiszemy od razu od najwyższej potęgi, tylko pamiętaj, że liczba ma swój znak z lewej strony i on jest przyklejony, czyli jeżeli sobie przesuwasz, zmieniasz kolejność, to razem z tym znakiem. Czyli mamy minus a kwadrat i teraz łączymy ze sobą te rzeczy. 18 minus 12 to jest 6, 6a plus 216. No i jeszcze muszę przemnożyć przez 1 drugą, czyli p to się równa 1 druga, w zasadzie minus 1 druga razy a kwadrat, dodać 3a, bo szóstka się z dwójką skróci, i dodać 108, tak, bo to też się skróci na 2. No dobra. I co? <laughs> I co teraz? Zobacz, masz policzyć takie a, znaleźć takie a, dla którego pole jest możliwie największe. I to jest funkcja. Zobacz, to jest funkcja kwadratowa po prostu. Czyli my będziemy optymalizować tą funkcję. My będziemy chcieli, żeby pole było możliwie największe, a pole zależy nam właśnie od krótszej podstawy, czyli równie dobrze możemy tu z tej strony napisać, że to jest funkcja pola w zależności od a, tak? Czyli p od a. No zazwyczaj tutaj miałeś f od x, tak? Bo jak miałeś funkcję kwadratową, no to było f od x to się równa ax kwadrat plus bx plus c. Ale to a traktujesz jako zmienną, tak? Zobacz. Wszędzie tam, gdzie jest a, były x. Czyli, no nie pomyl się, że to jest jakiś współczynnik a. Nie, nie, nie. To jest wartość, od której zależy funkcja. I teraz my będziemy chcieli, żeby ona była możliwie największa, a to jest parabola, bo to jest funkcja kwadratowa. Tylko teraz, w którą stronę ona ma ramiona? I w karcie wzorów masz napisane, zobacz, że gdy a jest dodatnie, to ramiona są do góry, a gdy jest ujemne, to ramiona są skierowane do dołu. No to gdzie ja mam ten współczynnik a? Przy najwyższej potędze mojej niewiadomej x, tak? Czyli tu. Czyli to jest moje a. I ono jest ujemne, to jest minus 1 druga. Czyli ramiona funkcji będą skierowane w dół. Będą skierowane w dół, a ja będę chciała, żeby wierzchołek tej funkcji, to znaczy, <laughs> no będę chciała znaleźć wierzchołek, ponieważ chcę, żeby pole było możliwie największe, a pole to jest właśnie y, tak? To jest funkcja. Tu jest p od a, czyli nasz y, a tu jest a, czyli nasz x, tak jakby, nasza niewiadoma. Więc my szukamy wierzchołka. Chcemy mieć największe pole, więc teraz nas będzie interesować p czy q.
Oblicz krótszą podstawę. Podstawa to jest zmienna, czyli będzie to P. Ale zobacz, <clears throat> że mamy też obliczyć to pole. Mamy policzyć pole, czyli w zasadzie Q też nas będzie interesowało. No dobra, zajmijmy się najpierw P. No i wkleiłam tutaj wzory, tak? P to jest minus B przez 2a. P minus B przez 2a, no to sobie liczę. Szukam współczynników funkcji B, to jest mnożnik przy niewiadomej, czyli to będzie 3. Minus 3 przez 2 razy a, a a to jest minus 1 druga. Oczywiście możesz sobie tu wcześniej przygotować, tak? Napisać, że a to jest minus 1 druga, b to jest 3 i c to jest 108. No dobra, czyli mamy tak. Dwójeczki nam się skrócą i mamy minus 3 dzielone przez minus 1, czyli to będzie trójka. Wiemy, że tu jest trójeczka. No to jeszcze musimy policzyć Q. To będzie jedna z odpowiedzi, tak? To jest podstawa, ta krótsza trapezu. Możemy w sumie sobie napisać, że A jest równe 3. O, już jako odpowiedź. Teraz będziemy szukać Q. I wzór na Q też masz w karcie wzorów, ale ja uważam, że łatwiej jest policzyć Q po prostu <clears throat> podstawiając P do funkcji. Dlaczego? No bo nie muszę liczyć osobno delty, a potem jeszcze podstawiać jej do wzoru na Q, tylko skoro mam jakiś punkt i mam współrzędną x-ową, no bo P to są x-y, no to żeby policzyć y, muszę wrzucić po prostu do wzoru funkcji to P, prawda? W takim razie, no przypominam, że wzór funkcji mamy tu i do niego będziemy wrzucać. W takim razie to P to będzie f od P. Przepraszam, Q to będzie f od P. Czyli minus 1 druga razy, no P to było 3 do drugiej, dodać 3 razy 3 i dodać 108. Wszędzie tam, gdzie moja niewiadoma, wrzuciłam sobie P, no bo ono jest właśnie na osi A, tak? No i liczę to moje Q, czyli mam tak. Przypominam, że potęga jest pierwsza, tak? Przed mnożeniem, czyli mam minus 1 druga razy 9, dodać 9 plus 108, czyli mamy, że minus 9 drugich, bo to jest 9 pierwszych, plus, no i tutaj nam wychodzi 117.
<laughs> No to w takim razie od 117 muszę odjąć minus 9 drugich. No przydałoby się nam tutaj jeszcze mieć całości. No to ja to napiszę w ten sposób. 117 minus 4 całe i 1 druga. I teraz od 117 odejmę 3, to mam 113, a jeszcze odjąć połówkę, tak? Czyli 112,5 mi wychodzi. I ja wiem, że to jest wartość mojego pola, tak? Bo to było Q, to było Q na osi Y, czyli tam, gdzie pole. Czyli możliwie największe pole to 112,5 decymetra kwadratowego, a będzie takie wtedy, kiedy ta krótsza podstawa będzie równa 3. Jeszcze tutaj w sumie moglibyśmy zmodyfikować ten nasz szkic, no bo zobacz, jeżeli mamy taką dziedzinę, no to nie będzie nam ta funkcja wyłaziła na ujemne wartości, tak? No bo a nie może być ujemne, czyli jej tutaj nie będzie już i tak samo nie będzie jej tutaj na dole, bo pole też nie może być ujemne. Czyli ona jakoś tak będzie wyglądała. Dobrze, życzę Ci, żeby ta prawdziwa Twoja matura była zdana świetnie, żebyś był z niej zadowolony i uzyskał taki wynik, jaki chcesz, możliwie najwyższy i być może do zobaczenia jeszcze w jakichś filmach. Trzymaj się ciepło.